Witam Was bardzo na moim pierwszym odcinku na moim kanale. Nazywa się on Dzik Wiktor i jestem na razie bardzo spokojny. A jak dziki, to się szybko denerwują. Więc żeby mnie nie zdenerwować, zostawcie łapeczkę do góry oraz subskrypcję. A ja dzisiaj złapię wielu wrogów i będę przy tym spokojny. Filmy będą wlatywały co 2 dni o godzinie 14. Czasem mogą się trochę później być, ale zawsze nie będzie to, że już po 15. Zawsze będzie około 14, ale najczęściej będzie zawsze o 14, równo o 14. Postaramy się... Nie patrzcie na ten nick. Po prostu to jest stary kanał. Kiedy kiedyś nagrywałem, ale mi go zbanowali. Ale ten jest dużo lepszy. Tam jest złodziej. A nie, to... Okej, to lecimy do bazy kryminalistów. Aha, sejfy. W bank, okej. Okej, idziemy. O, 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 o. Kurde. A patrzcie, blisko, blisko było. Dobra, wiem, gdzie jeden poleciał. Kolejny, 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 ma szansę. Kurde. Dobra. Myślisz, że mnie tak nie zła? No jak? Znowu.
Jest, mam cię. Siema. Tutaj nikogo nie ma, można jechać. Dobra, jestem na patrolu. O nie, nie, nie. A mój patrol zaraz się kończy. A patrzcie, jestem spokojny, jak dzik, to do dzika to niepodobne. Wchodzimy tu. Chciałbym najbardziej to kupić. Ale to jeszcze długa droga odcinkowa. Nie ma? O, ja tu też nie wiem. Ale patrzcie, tutaj aha. Ale jak wyjdę, to... O, coś nie działa. Okej. Dobra, tutaj nikogo nie było. Dobra, lecimy po ostatniego. O, już musimy kończyć odcinek za niedługo. Ej, ej, ja wjeżdżam tu i idę to zwiedzić. Tak, aha, wiem, co to jest. No, to jest to. A więc na tle mojego domu, dziczka, żegnam się tutaj z wami. Dzik Wiktor się z wami żegnam. Widzimy się za 2 dni, a ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i pa pa! Pa.